R U, Rosjanie.
No to wtedy po plackach to dopiero czuć, nie?
Mówię, tu brakuje szyldów, bar otwarty.
Szybkiej obsługi.
Tak.
To też cyfrowana troszkę.
Ja mam to w radiu już.
Inna, w innych zasadach działa, ale mniej więcej, nie?
Manek takich słuchów, kurczę.
Dawno, dawno temu, tak naprawdę? Zaczynamy, no dobra. Był sobie taki malutki radiotelefonik, nie? Zrobiony przeze mnie. To jest ta płytka e, od spodu, ale to są tak naprawdę dwie płytki. Jedna płytka to jest nadajnik, druga odbiornik. I to była wersja przenośna. Wersja przenośna, ja to zrobiłem w wersji sta- stacjonarnej i to tak naprawdę w latach tych dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych to był jedyny taki egzemplarz, który się pojawił w radioelektroniku kompletny do zrobienia, jako radio przenośne. Ja to zrobiłem w wersji stacjonarnej. Do ostatniej chwili to działało, ale tu brakło jakiegoś układu, nie pamiętam. Ja to przerabiałem, modyfikowałem, nie? No i to od zera powstało.
Ale na jakie pasmo to jest?
Na dwa metry.
Na dwa metry.
To jest na dwa metry. Jeden kanał. Jeden kanał sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt, nie?
trzydzieści lat.
Jak tam, panie Jurku?
No dobrze, no co mam <laughs> Wszystko dobrze.
Wszystko dobrze? Fajnie, żeście dotarli, kurde.
No.
Ważne, ważne, że dobrze, a nie, nie gorzej, nie?
Tak.
Ja szczerze mówiąc, to tu nigdy nie byłem.
Nie?
Fajne tu miejsce jest takie.
A co to za, co to, jeszcze raz, co to za antena jest tutaj? To jest na siedemdziesiąt centymetrów?
Yy, nie, to jest na...
Na ten, na...
Na internet.
Na internet.
Na, a, na internet, no i gitara.
Z przodu czy z tyłu będziemy podłączać?
Co? Antenę? Z przodu, bo mam tylko B N C.
Tak. Rzeczywiście.
Pokaż, pokaż tą baterię pod spodem. A jaką ona jest pojemność?
trzy tysiące.
O, i już można działać.
I u mnie.
U mnie też.
Tak ciężko ją było.
No.
Płyteczka z zasilaniem, tylko musiałem ją zaizolować, bo tu normalnie te kable są i luty.
Ale pasuje, wszystko się wpina tylko na ten?
Wszystko się wpina. Wszystko.
Aha, okej.
Normalnie wpinasz w to. W,
No to ładnie. A sprawdzałeś, ile wytrzyma?
Nie, nie, jeszcze nie ładowałem nawet, nie?
No, a później się ogląda z takimi minami dziwnymi.
Ja to jak zwykle jem.
Z profila? Z profila, macie z profila.
Tak, ja, ja, ja myślałem, że nie wiadomo co jest, ja ją rozebrałem, a tam kawałek kartoniku i trzy zwoje drutu, i cztery i koniec imprezy.
Znaczy może przejdę na drugą stronę, to się opiszę.
Pustu? Ponad dwieście metrów tam jest naj, najwyższy punkt. dwieście trzydzieści chyba, wiesz?
Plastikami z zewnątrz się pewnie różni.
Ceną.
Normalnie radio jak paczka papierosów, nie?
No ale zobacz, jaką można mikrowieżę złożyć. To skrzynka na wierzch, rozumiesz, panie?
No, no.
Dawny Radmor może pozazdrościć ze swoją wieżą.
Daleka to wygląda tak samo, nie? Też metalowe.
Z tamtej strony. Bo tutaj leci w tą stronę. Będziecie śmierdzieli cali. Wrócicie od razu na klatce wszyscy będą wiedzieć.
Ale to są ciuchy robocze.
A, chyba że tak.
Działa.
Działa?
Wtedy to nie byliśmy wtedy, ale Zenek nam opowiadał.
No
Właśnie, Weronika, że to wieczorem tak się niby pora spać, a się nie chce.
No właśnie, ja już tak jakoś przeciągam, żeby korzystać jeszcze trochę z tego wieczoru. No fajnie, zaraz się tam porozjeżdżamy na trzy strony świata różne, bo tu już na myśli jest Sebastian prosto, a my odbijamy, ale ja myślę, że będziemy się wszyscy słyszeli, przynajmniej jak my dojedziemy do domu, to jeszcze będziemy się z wami słyszeć.
Powinniśmy, to jest jeden W W S Mobil, bardzo fajnie. No. A ja już nikogo nie słyszę, tylko siebie. Halo! Słychać, słychać!
Nie, nie, żartuję, słychać. Na razie wszystkich też słyszę bardzo ładnie. To jest P trzy Dorota Roman Y Mocy.